Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy horoskop dla Lwa, Panny i Wagi. I teraz tak, e, moi drodzy, e, Wy tutaj e, zastanawiacie się, myślicie e, od, od dłuższego czasu. Ja mam wrażenie, że Wy zastanawiacie się nad zakończeniem czegoś i to ma związek z Waszym otoczeniem. Wy chcecie, z, możliwe, że też z Waszym życiem, że tutaj chcecie coś zakończyć w Waszym życiu. Możliwe, że Wy od dłuższego czasu tutaj po, podejmujecie jakąś decyzję i tutaj chcecie zakończyć podejmowanie tej decyzji, czyli w końcu przestać się tutaj zastanawiać nad jakąś decyzją i podjąć e, e, jakąś decyzję, tutaj dokonać wyboru i zacząć coś e, e, tutaj e, zacząć coś od nowa, zacząć coś od, od początku albo zacząć coś zupełnie, e, coś zupełnie nowego. Ja mam wrażenie, że Wy chcecie przejąć kontrolę nad własnym życiem, że tutaj, że tutaj odchodzicie od czegoś, być może coś zakańczacie, żeby podjąć y, jakąś decyzję i tak naprawdę ruszyć sytuację do przodu, ruszyć coś do przodu, być, być może tutaj y, zacząć działać. Y, Wasza decyzja e, e, ewu, ewoluowała, czyli Wy y, zaczynaliście tutaj e, podejmować decyzje z, po, z pozycji pazia. Y, no właśnie, i tutaj y, z tej pozycji y, y, jakby niejako y, by, y, dążyliście do osiągnięcia tak zwanej małej y, sta, sta, stabilizacji, która tak naprawdę y, dawałaby Wam pełnię szczęścia i, y, i przyniosła Wam to ko, ko, komunikację, do której y, y, dążycie. Y, wy y, jesteście gotowi tutaj y, w razie konieczności tutaj się bronić. No właśnie, czyli jesteście przy, y, przygotowani na atak, gdyby ktoś tu Was w rozmowie zaczął w jakiś sposób e, a, e, atakować, to Wy jesteście na to przygotowani i jesteście gotowi się bronić. E, następnie tutaj e, wy z pozycji pazia e, przechodzicie na pozycję, e, z pozycji pazia przechodzicie na pozycję rycerza mieczy, z której wy tak tutaj o, o, obs, o, obserwujecie sytuację i y, widzicie, y, jak sytuacja, w której y, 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 jesteście, jest trudna i że tutaj musicie się zmierzyć z pewnymi y, trudnościami. Możliwe, żeby osiągnąć cel, do którego zmierzacie, musicie tutaj przejść przez jakieś trudności, y, pokonać y, tutaj te, te trudności. Dalej, na pozycji króla mieczy wy po, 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 podejmujecie już konkretną decyzję, macie konkretne plany i i, i strategię, czyli macie już obrany tutaj konkretny cel, do którego dążycie, obieracie tutaj y, ko, y, konkretny cel, do którego dążycie i waszym celem jest założenie tutaj domu, y, ro, y, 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 rodziny z królową, z królową mieczy. Możliwe, że w wyniku tej rozmowy wy dostrzeżecie, czy też zrozumiecie, że ta, ta, ta królowa mieczy jest dobra, jest życzliwa, ona jest gotowa wam pomóc, ona wyciąga tutaj do was pomocną dłoń, ona jest gotowa, no właśnie, ona widzi, że wam jest trudno, że wam jest ciężko, że i ona chce wam pomóc w tej trudnej sytuacji, chce was tutaj wesprzeć, tak naprawdę chce się z wami tutaj podzielić tym, co ma i chce częściowo też przejąć wasz ciężar, chce ten ciężar, który dźwigacie, wziąć na siebie, czyli tak, ta królowa mieczy chce wziąć na siebie ten ciężar, który dźwiga, dźwiga ten, ten król mieczy ze sobą. Między nimi jest jakieś połączenie. No właśnie, oni, oni, oni są jakby częściami, tutaj połówkami jednej całości, czyli razem wspólnie tworzą jedną całość. To jest połączenie duchowe, połączenie bliźniaczych płomieni. Ja mam wrażenie, że oni będą między sobą tutaj nawiązywać relacje to, towarzyskie, ale będą też nawiązywać relacje towarzyskie z innymi ludźmi, Y, oni są tak naprawdę, y, to są dwie osoby po przejściach, które są, są naprawdę tak gotowi i otwarci na nową miłość. Y, kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na moje kolejne czytania.